Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Mazowsze w walce z pandemią. Rusza budowa multidyscyplinarnego Centrum Badawczego U K S W. Wreszcie powstanie obwodnica Grodziska Mazowieckiego. Blisko milion od samorządu dla województwa mazowieckiego na bazę sportową dla subregionu płockiego. Bezpieczniej i bardziej świadomie rozpoczyna się druga edycja szkoleń dla kierowców ze wsparciem samorządu Mazowsza.
Walka z niewidzialnym zagrożeniem trwa. COVID dziewiętnaście, koronawirus, pandemia. Te słowa odmieniane są ostatnimi miesiącami przez wszystkie przypadki. A jak sytuacja ma się na Mazowszu?
Niestety ostatnie statystyki zachorowań pokazują, że epidemia koronawirusa nie ustaje. Jeśli chodzi o województwo mazowieckie, od początku pandemii w regionie odnotowano około czternaście procent wszystkich zakażeń koronawirusem w Polsce oraz około dwadzieścia procent wszystkich zgonów.
Jeśli chodzi o początek pandemii, ponad dziewięć i pół tysiąca przypadków. Z czego musimy pamiętać o tym, że cały czas ta liczba jest ruchoma, ponieważ część przypadków nam wzrasta, jeśli chodzi o zachorowania, a część osób przechodzi z izolacji do wyzdrowienia. Mamy takie rejony, w których rzeczywiście występuje więcej przypadków i tutaj na trzydzieści osiem powiatów mamy duży problem, jeśli chodzi o Radom i oczywiście powiat radomski, gdzie tak naprawdę tych przypadków na dzień dzisiejszy mamy o ponad tysiąc. Jeśli chodzi o inne powiaty, tutaj wielkość powiatu nie ma większego już znaczenia, ponieważ mamy taki powiat jak wołomiński, gdzie jest ponad czterysta przypadków, mamy powiat na przykład pruszkowski, ponad trzysta przypadków, no i oczywiście powiat grójecki, który na początku był tym takim powiatem związanym z dwoma szpitalami, gdzie mieliśmy dwa ogniska, tam jest również ponad trzysta osiemdziesiąt przypadków.
Ministerstwo Zdrowia regularnie publikuje dane na temat liczby wykonywanych testów w kierunku COVID dziewiętnaście w poszczególnych województwach. W skali kraju od początku pandemii przeprowadzono blisko trzy miliony testów, z czego ponad sześćset tysięcy na Mazowszu.
W ciągu doby wykonujemy ponad pięć i pół tysiąca testów, także codziennie mamy taką weryfikację, jaki jest rozwój zakażeń na terenie województwa mazowieckiego.
Łączna liczba przypadków przekroczyła w kraju siedemdziesiąt tysięcy osób. Każdego dnia przyrost nowych przypadków to między trzysta a dziewięćset zakażeń. Ich bilans wzrasta także na Mazowszu. Od początku sierpnia przybywa dni, w których liczba potwierdzonych w ciągu doby przypadków przekracza sto.
Na szczęście, jeśli chodzi o obłożenie naszych oddziałów, zwłaszcza oddziałów intensywnej opieki medycznej, to tutaj nie mamy zbyt dużo ciężkich przypadków, ale w tej chwili Zarówno nasz Wojewódzki Szpital Zakaźny, który jest szpitalem podlegającym pod samorząd województwa, jak i nasze oddziały zakaźne w naszych szpitalach wojewódzkich i w szpitalach miejskich, no, notują obłożenie w większości izolatek. No, są pacjenci, którzy mają dodatnie wyniki, są tacy, którzy oczekują na ten wynik. No, to jest kilkaset osób w tej chwili w wymiarze całego województwa. Staramy się oczywiście na bieżąco wspomagać te nasze szpitale. Walczymy z tą epidemią poprzez właśnie takie rozsądne i racjonalne działania w naszych szpitalach, ale też poprzez no, wsparcie finansowe, jeżeli chodzi o środki ochrony osobistej i niezbędny sprzęt medyczny i diagnostyczny, i terapeutyczny.
Obecnie szpitale przygotowują się na to, co może nastąpić już niebawem, czyli na drugą falę zakażeń.
Oczywiście takie są przewidywania. Mamy nadzieję, że nie będzie to bardzo duży wzrost zachorowań, ale musimy być przygotowani. W związku z tym Mazowiecki Szpital Wojewódzki imienia Świętego Jana Pawła drugiego w Siedlcach również wdrożył procedury, przygotował procedury, bo przygotowywanie się jest wieloetapowe, więc przede wszystkim przygotowujemy się za pomocą wypracowywania metodologii postępowania z pacjentem podejrzanym o zakażenie, z pacjentem zakażonym, ale również podejmujemy działania, które dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego są działaniami namacalnymi, czyli zabezpieczenie w sprzęt, sprzęt oczywiście jednorazowy, sprzęt techniczny, więc doposażenie szpitala w odpowiednie urządzenia, aparaty i sprzęt, który umożliwi skuteczną walkę z, zakaże- z zakażeniem wirusem SARS CoV dwa.
Ale już teraz dochodzi do wyjątkowo trudnych sytuacji, tak jak chociażby w Radomiu, gdzie funkcjonuje jeden szpital i jeden S O R. Lecznica na Józefowie już w tej chwili przeżywa oblężenie. Obecnie w szpitalu hospitalizowanych jest ponad czterystu osiemdziesięciu pacjentów. Zdaniem Tomasza Skóry, prezesa Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego, przywrócenie do normalnego trybu pracy miejskiego szpitala poprawiłoby sytuację, ale i odciążyłoby pracę Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego, który od kwietnia decyzją wojewody został przekształcony w szpital jednoimienny o profilu zakaźnym.
Krytycznie jest w momencie, kiedy ościenne również szpitale powiatowe mają kłopoty i nie przyjmują pacjentów ze swoich rejonów. Szpital Mazowiecki jest jedyny wieloprofilowy. My nie jesteśmy w stanie odmówić jakiejkolwiek pomocy, mimo że nie wiemy, czy pacjent jest zakażony, czy nie.
I taka sytuacja jest obecnie, że mamy osobę zakażoną, ale tak ciężko chorą, że tylko my możemy jej udzielić pomocy, a nie możemy jej trans- transportować do innego szpitala, również o profilu covidowym, do Warszawy ze względu na jej stan zdrowia.
Jak alarmują specjaliści, najgorsze wciąż może być jeszcze przed nami. Wydaje się, że okres jesienny pod względem walki z koronawirusem może być wyjątkowo trudny. Wszystko za sprawą nakładania się na siebie wirusa SARS-CoV dwa, grypy czy infekcji górnych dróg oddechowych. Wciąż pozostaje jednak pytanie o skalę jesiennej odsłony pandemii.
Dzięki wsparciu unijnemu w przyszłym roku przy Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie powstanie multidyscyplinarne Centrum Badawcze. Będzie miało istotną rolę w rozwoju naukowym i innowacyjnym. Całkowita wartość inwestycji to blisko siedemdziesiąt siedem milionów złotych.
Będzie to unikalny w skali Polski ośrodek badawczy, który umożliwi prowadzenie badań w obszarach nauk społecznych, humanistycznych, medycznych oraz nauk informatycznych i przyrodniczych. Mowa o multidyscyplinarnym centrum badawczym, które w przyszłym roku powstać ma przy Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
To centrum jest wyjątkowe dla Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, dlatego że ono bardzo wyraźnie pokazuje, że uniwersytet konsekwentnie idzie w innowacyjność, że konsekwentnie rozwija to, co nazywamy interdyscyplinarnością czy szerokim profilem. To nasze centrum z jednej strony otwiera szerokie możliwości uaktywnienia badań, które są prowadzone na różnych wydziałach, na różnych kierunkach studiów Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, a równocześnie pozwala nam kontaktować się z otoczeniem, które jest na zewnątrz, ze światem nauki w Polsce, w Europie, ale też i poza kontynentem europejskim. Mamy już w oparciu o to centrum wiele kontaktów, przygotowanych również agend badawczych. Oprócz infrastruktury, która już teraz budzi podziw, a ona będzie jeszcze większa i będzie rozbudowywana, to, co jest bardzo istotne, udało nam się stworzyć zespół fachowców, ludzi o najwyższych notowaniach, jeśli chodzi o technologie cyfrowe, znajomość tych technologii, rozwijanie tych technologii. Są w, w grupie naukowców osoby, które wyróżniane są wśród autorytetów światowych, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję.
Multidyscyplinarne Centrum Badawcze będzie miało istotną rolę w transformacji, a nawet rewolucji cyfrowej, rozwoju naukowym i innowacyjnym wszystkich instytucji naukowych tworzących konsorcjum. Zostanie ono również wykorzystane gospodarczo, a prowadzone w jego ramach badania będą w pełni zgodne z aktualnymi potrzebami przedsiębiorców i gospodarki.
To jest projekt stworzenia żyjącego organizmu naukowego, w którym Po pierwsze będzie kilkadziesiąt laboratoriów, po drugie będą przestrzenie dla współpracy z firmami tak dużymi jak K G H M czy P G E, ale przede wszystkim będzie to miejsce, gdzie będzie tworzona nowa jakość, która będzie kreowała to, co się nazywa dzisiaj transformacją cyfrową, czy nawet rewolucją cyfrową, zmieniającą cały sposób funkcjonowania państwa, organizacji i ludzi. To centrum ma służyć przyspieszeniu tego procesu i kreowaniu nowych rozwiązań, które będą wprowadzały zupełnie nową jakość w funkcjonowaniu uniwersytetu, w funkcjonowaniu gospodarki, firm, ale również instytucji życia publicznego.
Całkowita wartość projektu to blisko siedemdziesiąt siedem milionów złotych, z czego ponad pięćdziesiąt pięć milionów stanowi dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Historyczna chwila dla całej uczelni, bo jest to Centrum Cyfrowej Nauki i Technologii, ale też ważna chwila dla samorządu województwa mazowieckiego. Oto w Warszawie, na uniwersytecie, na Mazowszu powstaje niesamowity ośrodek badawczy, który będzie istotny, jeśli chodzi o rozwój nauki w skali województwa, w skali kraju, a nawet na arenie międzynarodowej, ale też istotny ośrodek wsparcia nauki w rozwój gospodarki, w rozwój przedsiębiorstw. Po raz chyba pierwszy w, tak, w takim miejscu, w jednym miejscu będą różne dziedziny nauki mogły być badane, a co najważniejsze, ta nauka będzie służyła rozwojowi gospodarki, będzie rozwojowa, służyła rozwojowi przedsiębiorczości.
W ramach centrum utworzona zostanie nowoczesna serwerownia i liczne laboratoria, między innymi laboratorium napędów elektrycznych, łączności bezprzewodowej, badań geoinformacyjnych, laboratorium cyberbezpieczeństwa, symulator Centrum Zarządzania Kryzysowego czy laboratorium druku trzy D. Multidyscyplinarne Centrum Badawcze jako nowy kampus Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie przy ulicy Marii Konopnickiej jeden w Dziekanowie Leśnym ruszyć ma w ciągu kilku najbliższych miesięcy.
Do końca dwa tysiące dwudziestego roku zostanie zbudowana zachodnia obwodnica Grodziska Mazowieckiego. Jej koszt wyniesie sto czterdzieści pięć i pół miliona złotych, z czego sto szesnaście milionów to środki unijne w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego.
Nie od dziś wiadomo, że zakorkowane miasto to przede wszystkim udręka dla mieszkańców, ale nie tylko. To także element, który odstrasza potencjalnych inwestorów. Problem ten doskonale rozumie Grodzisk Mazowiecki, bo choć miasto położone na równinie łowicko-błońskiej przyciąga mieszkańców licznymi inwestycjami, to coraz mocniej odczuwa skutki jego zablokowania korkami. Jego sytuacja jednak wkrótce może się zmienić. Właśnie ruszyła budowa zachodniej obwodnicy miasta.
Wszyscy ci, którzy mieszkają w jakimś mieście i przez środek którego jadą tiry, jedzie, jedzie mnóstwo samochodów, że nie można przejść na drugą stronę, że istnieje wielkie ryzyko, że ktoś nas potrąci, że jest mnóstwo spalin, wiedzą, co to znaczy wycofanie takiego ruchu z miasta, z środka miasta.
Wiedzą, co to znaczy stać w korkach i w naszym przypadku niestety tak się dzieje. Mamy autostradę, bardzo się ludzie z tego cieszą, bo z Warszawy jedziemy dwadzieścia minut czy dwadzieścia pięć minut, a potem jedziemy trzydzieści minut do Grodziska. Oczywiście bardzo krótki, bo sześciokilometrowy odcinek. Dlatego ta obwodnica jest po prostu zbawieniem. Dla Grodziska to taki krok milowy, porównywalny z budową kolei warszawsko-wiedeńskiej, a szczególnie ważny w tym momencie, kiedy mamy duże zainteresowanie Grodziskiem. Bardzo dużo ludzi się sprowadza, bo rocznie mamy około tysiąc pięćset osób nowych mieszkańców. Buduje się tysiąc czterysta mieszkań, buduje się tysiąc domów, a w związku z tym e, za moment to miasto by stanęło. Musielibyśmy ograniczyć liczbę tych, którzy mogliby tu zamieszkać, musielibyśmy ograniczyć liczbę firm, które chcą inwestować, e, czyli katastrofa.
Koszt budowy zachodniej obwodnicy Grodziska Mazowieckiego to aż sto czterdzieści pięć i pół miliona złotych, z czego sto szesnaście milionów to dofinansowanie przyznane przez samorząd województwa mazowieckiego ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. To obecnie największa inwestycja drogowa samorządu Mazowsza.
To wyzwanie od dwudziestu lat nam towarzyszyło. Inwestycja jest duża, sto czterdzieści pięć i pół miliona złotych. Mam nadzieję, że w ciągu dwóch lat ta inwestycja zostanie zakończona, co bardzo ułatwi życie mieszkańcom zarówno Grodziska Mazowieckiego, jak i całego powiatu, dlatego że dzisiaj w tym bardzo rozwijającym się mieście z dziesiątkami firm po prostu cały ciężki transport przechodzi przez miasto. No i jest źródłem wielu utrudnień, wielu korków, hałasu, spalin, więc ta obwodnica ma kapitalne znaczenie, jeżeli chodzi o warunki życia mieszkańców tutaj.
siedmiu i pół kilometrowy odcinek obwodnicy od węzła autostradowego Grodzisk do drogi wojewódzkiej numer pięćset siedemdziesiąt dziewięć na terenie Kałęczyna, który przejmie ruch z autostrady A dwa i odciąży centrum miasta, wybuduje firma Strabag.
Inwestycja zakłada budowę siedem i pół kilometra jezdni, budowę trzech obiektów mostowych i oczywiście usunięcie wszystkich kolizji, które obecnie kolidują, i tutaj jest i gazociąg, i kolizje energetyczne, teletechniczne, więc całe, całe spektrum branż. Oczywiście budowę drogi wraz z odwodnieniem i infrastrukturą towarzyszącą, która jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania. Termin na wykonanie jest dwuetapowo jakby rozpisany. dwadzieścia jeden miesięcy na realizację inwestycji oraz sześć miesięcy na uzyskanie pozwolenia na użytkowanie.
Prace ziemne mają ruszyć jeszcze w tym roku. Planowany termin zakończenia inwestycji to rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Prawie milion złotych dofinansowania na budowę lub remont obiektów sportowych samorząd województwa mazowieckiego przyznał gminom z subregionu płockiego. Inwestycje zostaną zrealizowane jeszcze w tym roku.
Zupełnie nowe boisko do gry w piłkę ręczną już niebawem powstanie przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden w Płocku. Miasto jest jednym z beneficjentów Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej Mazowsze dwa tysiące dwadzieścia. Na jego budowę otrzymało sto tysięcy złotych.
Jest to dla mnie też o tyle szczególna inwestycja, że uzupełnia infrastrukturę sportową wokół tej szkoły, gdzie kilka lat temu powstał Orlik, a z drugiej strony o tyle ważna, że zaprojektowana, wymyślona przez samych mieszkańców w ramach budżetu obywatelskiego. Inwestycja w trakcie realizacji, więc w tym roku na pewno, mam nadzieję, będziemy mogli spotkać się, panie marszałku, już także na no, uroczystym otwarciu tego boiska przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden imienia Fryderyka Chopina w Płocku.
Na realizację Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej Mazowsze dwa tysiące dwadzieścia władze województwa w tym roku przeznaczyły ponad dziesięć milionów złotych. W sumie zostanie zrealizowanych sto piętnaście projektów, w tym dziesięć w subregionie płockim.
To jest taka kolejna odsłona tego programu, który wynika z zasad subsydiarności, czyli pomocniczości. Duże inwestycje sportowe są teraz realizowane poprzez Ministerstwo Sportu. To nam odebrano pięć lat temu, natomiast my uruchomiliśmy własny program i w tym roku to jest dziesięć milionów złotych na wsparcie takich mniejszych inwestycji sportowych.
Jak zgodnie podkreślają samorządowcy, inwestycje takie jak budowa infrastruktury sportowej na boisku szkolnym w miejscowości Bielsk, modernizacja hali gimnastycznej zespołu placówek oświatowych w Nowym Miszewie czy przebudowa i modernizacja bieżni i boiska szkolnego w Rościszewie nie byłyby możliwe, gdyby nie finansowe wsparcie.
Te środki finansowe to jest skarb, który nam pomagają w realizacji najpilniejszych potrzeb na terenie naszej gminy.
W ramach programu można było składać wnioski do kwoty dwustu tysięcy złotych, do siedemdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowanych. Szanse na wsparcie z budżetu województwa miały projekty dotyczące budowy nowych modernizacji i remontu już istniejących obiektów sportowych. Zainteresowanie okazało się olbrzymie. Wpłynęło dwieście trzydzieści pięć wniosków na ponad trzydzieści pięć milionów złotych. Każdy samorząd mógł złożyć tylko jeden wniosek na jedno zadanie.
Rozpoczyna się kolejna edycja szkoleń dla kierowców dofinansowana ze środków samorządu województwa mazowieckiego. W drugiej edycji praktycznych szkoleń na torze Modlin weźmie udział czterystu czterdziestu kierowców z Mazowsza.
Pan Stanisław prawo jazdy posiada od pięćdziesięciu jeden lat, z kolei Damian od dwóch. Pan Stanisław doświadczenie za kółkiem ma całkiem bogate, Damian z kolei dopiero go nabiera. Mimo to obaj w ubiegłym roku spotkali się na torze Modlin, gdzie wraz z innymi kierowcami szlifowali swoje umiejętności w pierwszej edycji szkoleń sfinansowanych przez samorząd województwa mazowieckiego.
Nauczyło mnie na pewno dużo szacunku do aut, do tych sił, które panują na drodze, też do systemów, jakie są w aucie i nad nami czuwają, bo bez nich naprawdę mogłoby być ciężko.
I po tym szkoleniu jeżdżę o wiele wolniej i bezpieczniej i bardziej świadomie przede wszystkim. Moim zdaniem każdy młody kierowca powinien chociaż raz w kontrolowanych warunkach spróbować naprawdę ten hamulec wcisnąć mocniej, zobaczyć, jak to auto się zachowuje, albo żeby coś mu szarpnęło ten tył, tam jest specjalna maszyna i spróbować wyjść z tego. Tam była grupa dużo, wie-, wielu młodych chłopaków, moich znajomych, więc jechaliśmy tam niejako właśnie dla zabawy, przechwalaliśmy się, jak pan powiedział, kto tutaj ile już jeździ, ile jechał najwięcej, a jak wracaliśmy po tym szkoleniu już tacy bardziej świadomi, z taką pokorą, to już było ciszej, już, już nie było takich śmiechów, chichów, naprawdę byliśmy wszyscy poważniejsi, jakby taki jeden kurs dał nam co najmniej pół roku jazdy.
Uważałem, że jeżdżę bezpiecznie, ale to bezpieczeństwo okazało się na tym szkoleniu, że, że to nie było takie, bo nie zawsze, kiedy jedziesz bezpiecznie, to znaczy, że będzie na pewno bezpiecznie, bo czasami jak nie wiesz, jak się zachować, to ten drugi użytkownik może to inaczej odebrać i różnie to może być. I tam rzeczywiście tam były takie przeszkody jak woda gwałtownie, czy, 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 po, czy poślizgi. Ja te ruchy kierownicy do tej pory robiłem w niektórych elementach nie w tą stronę, co trzeba. I, i myślę, że to szkolenie naprawdę mi się, mi się przydało.
Jak się okazuje, już niebawem kolejni kierowcy będą mogli doskonalić swoje umiejętności, zarówno ci mniej doświadczeni w wieku osiemnaście dwadzieścia cztery lata, jak i seniorzy w wieku pięćdziesiąt pięć plus. Zarząd Województwa Mazowieckiego przeznaczył na tegoroczne szkolenia dla czterystu czterdziestu kierowców sześćset tysięcy złotych.
Inicjatywa szkoleń dla kierowców praktycznie jest wspólna. Zarówno Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej, jak i nasze ośrodki ruchu drogowego uznały, że dane są zatrważające. Mamy pewność, że te doskonalenia związane z nauką czy nauką jazdy, ale przede wszystkim doszkalanie jest bardzo potrzebne i jest potrzebne w ciągu całego życia.
Dzięki temu możemy w tym roku również, w okresie trudnym, trudnym czasie, bo mamy pandemię, realizować to szkolenie z wojewódzkimi ośrodkami ruchu drogowego. Szkolenie będzie realizowane tak jak i w roku poprzednim na torze Modlin. Będą to zajęcia teoretyczne, praktyczne. Będzie troszeczkę mniejsza grupa, bo czterysta czterdzieści osób, ale to wynika z pewnych zasad zachowania bezpieczeństwa. Miejmy nadzieję, że nasi mieszkańcy dzięki temu będą mogli czuć się bezpieczniejsi.
Kierowcy zainteresowani udziałem w szkoleniu mogą zgłaszać się do wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego w Warszawie, Siedlcach i Radomiu.
Myślę, że to jest bardzo, bardzo cenna inicjatywa, ponieważ takich szkoleń do tej pory nie było, tak?
Młodzi kierowcy kończyli, kończyli kurs i zdawali egzamin na prawo jazdy i zostawali zostawieni samym sobie, tak? Musieli sami te swoje umiejętności w ruchu drogowym testować, a nie zawsze to się kończyło pozytywnie, czasami się kończyło to bardzo poważnymi wypadkami. Tak samo ta inicjatywa skierowana do seniorów jest bardzo ważna, no, ponieważ te osoby uświadamiają sobie, że nie mają już osiemnastu lat, mimo że mają duże doświadczenie w prowadzeniu samochodu, to pewne czynniki psychofizyczne determinują to, że, że nie są już tak dobrymi kierowcami, jak byli jeszcze dziesięć czy dwadzieścia lat temu.
Jak wynika z danych Obserwatorium Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na drogach województwa mazowieckiego doszło do trzech tysięcy ośmiuset dwóch wypadków, w tym trzystu trzydziestu dziewięciu, w których przynajmniej jeden z kierujących był pod wpływem alkoholu. Dlatego nigdy nie jest ani za wcześnie, ani za późno na wyćwiczenie dobrych nawyków.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze. Wiadomości z regionu.